I witam wszystkich w kolejnym Zagrajmy. I tym razem, jak widzicie, jest to Gothic. Niestety jest pewien problem, a mianowicie taki, że nie mam moich słuchawek i gram na razie, będę nagrywał na wbudowany mikro w tym tygodniu i będzie trochę nietypowo. Zaraz za chwilę sprawdzę, jak mi słychać i zaczniemy grę, ale trochę o Gothicu. Gothic to jest, jak sporo osób pewnie wie, gra RPG, w której wcielamy się w bezimiennego bohatera, który próbuje się odnaleźć w świecie, czy w kolonii karnej. No i tam ogółem, w sumie Gothic to jest najbardziej popularne chyba RPG w Polsce bynajmniej. Z powodów jego, jakby to powiedzieć, no rozumiecie, tych, kurde, jego możliwości w tworzeniu filmików. I to pewnie tylko dlatego jest taki popularny. Video. To jest to będzie dobrze. Prawo to będzie E, w lewo to będzie w lewo, obrót w prawo to będzie, nie, cholera. Nie. Co ja robię? Czekajcie. Nie ogarniam. W lewo, kurde. Tak. Okej. Tu jest tak, obrót to będzie prawo to będzie E i tak. W lewo E, do tyłu to będzie S lub do przodu to lub W. Okay. I okej. To wygląda w ten sposób. Tak więc sprawdzam, jak się to nagrywa mniej więcej. Ściszę jeszcze trochę grę. Efekty i mowa. Nisko, tyle, tyle. No może być. Głośność dźwięku. Czegoś nie pogłos. Włącz, co to zobaczymy. Poeksperymentujemy. Tak więc sprawdzę co jak i zaraz do was wrócę. Tak więc ZW. I jest wszystko fajnie. Będę musiał tylko trochę podgłosić w Vegasie, ale to chyba nie problem. Tak więc zaczynamy nową grę. I tak. Coś ja chciałem. Poczekajcie. ZW. O kurde.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Rhobara II.
Wyszło tylko tyle, że będę musiał trochę podgłosić.
Podczas długich lat swego panowania Rhobar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Rhobara II, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii. Dość tego!
Tak.
Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
Tak, i już oczywiście na początku gry dostaliśmy, ładnie powiedziawszy, w mordę. Dobra, więc...
Nazywam się Diego.
No, napis jeszcze muszę.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Tak, wypytajmy go o wszystko, o co można.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Tak, wypytaliśmy go. Ściszę to jeszcze. Wypytaliśmy go o wszystko. I teraz w sumie zaczynam grę. No może chyba tak wystarczy. Napis, grafika, modele, tekstury. Będzie. Dźwięk, klawiatura, dźwięk, obraz, obraz. O, rozdzielczość. No, niech będzie. Gdzieś to przestanie, powiem wam. Klawiatura. Moment, gdzie to jest? Opis, komentarze, bandaże. Nie no, kurde, no. Czekajcie, czekajcie. Tu mi się to kurde gówno zmniejsza, nie. Mi się to nie podoba, to było chyba w podstawowym. No jak to miało być? Co ja robię? Gra, o, tu powinno być tak, podpisy, tak, edytowanie, odwrócona kamera, nie, nie, nie. Dobra, to chyba powinno być. Grafik też nie. Robię kółka zatem. Jasność, kontrast, gamma to nie, jeszcze dźwięk. Wtedy dźwięk, silniki. Chowanie, dobra. Okej. Więc gramy. Teraz będzie jeszcze muzykę trochę muszę ściszyć, bo to muzyka daje do wiwatu. O. Nie. Tak, świetnie. Bosko wręcz. Teraz mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Okej, i pierwsze oczywiście rzecz to... A, tu się tak to robi, dobra. Muszę się trochę z powrotem przyzwyczaić do sterowania w Gothicu jedynce, bo w dwójce jest trochę inaczej. Jest trochę łatwiejsze sterowanie. Tak, idziemy tu. No, ogół zbieramy wszystko, co może się nam przydać. Bryłki rudy to tutaj, o, widzieliście takie coś. No jeżeli to jest właściwie granica bariery. Jeżeli podejdziemy za blisko, nas to po prostu pierdyknie piorunem takim, nie?
Więc nie jest to za ciekawe. Okej, tu chyba wzięliśmy wszystko. Ogółem mógłbym grać moda Mroczne Tajemnice. To by było w sumie dobrym rozwiązaniem, bo mod Mroczne Tajemnice jest naprawdę ciekawy, wam powiem. Dodaje wiele nowego do gry. Szczególnie dodatkowe questy, taką... Ingeruje trochę w fabułę, coś jak Gothic 2 Noc Kruka. Do Gothica 2. Oj, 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 klatkuje, klatkuje. Nie fajnie. No patrzcie. Ale wredny, wredny ten fraps. Naprawdę wredny. Nie lubię go. Dobra. Tak. Idziemy tu, kurde, tu. Wiem, że mogę na podrabince wejść, ale cicho. I tu jestem hardcorem, tak? I wypytujemy go oczywiście wszystko.
Czym się tutaj zajmujesz?
Dbam o to, by nikt niepowołany nie dostał się w pobliże miejsca wymiany, zwłaszcza ci bandyci z nowego obozu. Hej, to ciebie dziś zrzucili tutaj, co?
Zgadza się.
No.
W takim razie uważaj na ludzi z nowego obozu. Ja jestem ze starego obozu, tak jak wszyscy, których widziałeś na miejscu wymiany.
A gdzie tam? Oni nie są tacy źli.
Zakładam, że rozmawiałeś już z Diego.
No pewnie.
Tak, rozmawiałem.
To dobrze, zatem wiesz już mniej więcej co i jak.
Mniej więcej. Wiem więcej niż myślisz. <laughs> Tak.
Dlaczego mam uważać na ludzi z nowego obozu?
W porównaniu z nowym obozem stary obóz to ciche i przytulne miejsce.
No. Tak, zaraz się przekonamy.
Nowy obóz nie otrzymuje żadnych przesyłek z zewnątrz.
No nie tak zaraz, ale w każdym razie się przekonamy.
Te szkodniki po prostu kradną wszystko, czego potrzebują.
A stary obóz?
Tutaj wszystkim rządzą magnaci, handlujący rudą. Pod nimi są strażnicy, a następnie cienie. Najniższą kastę stanowią kopacze. Każdy, kto tu trafi, zaczyna jako kopacz. Jeśli masz większe ambicje, musisz zostać przyjęty do cieni.
Tak. A my chyba wybierzemy raczej nowy obóz.
Kiedy tutaj wylądowałem, jeden z waszych uderzył mnie w twarz.
Robią tak z wszystkimi nowymi. Mówią na to chrzest wody.
Rozumiem. Czy w starym obozie jest wielu takich zawadiaków?
Jest kilka czarnych owiec, ale nie zrobią ci krzywdy, jeśli zapłacisz im za ochronę.
Widziałem, jak spuszczano tutaj jakąś kobietę.
Cóż, magnaci dostają wszystko, czego zapragną.
Chcesz powiedzieć, że król wymienia kobiety na rudę?
Naturalnie one też trafiają tutaj prosto z więzienia. Gdyby Gomez nie ściągnął ich tutaj, dalej gniłyby w jakimś lochu. Sam już nie wiem, co jest dla nich gorsze.
Potrzebuję broni.
Rozejrzyj się trochę przy zamkniętej kopalni w głębi kanionu. Na pewno coś tam znajdziesz. Tylko nie wdawaj się w poważne bójki uzbrojony w głupi kilof. To bardzo ciężka i nieporęczna broń. Niedoświadczony wojownik powinien posługiwać się nim tylko w ostateczności.
Tak.
Postaraj się dotrzeć do starego obozu w jednym kawałku.
Dlaczego wybrałem nowy obóz, żebyśmy się tam dołączyli? To jak słyszeliście wcześniej, mamy 3 obozy do wyboru, ja wybrałem jeden. Tylko jeden można. I wybrałem mianowicie... Wybrałem sobie właśnie nowy obóz, dlatego że jest tam w sumie najlepiej. Przynajmniej według mnie. Czemu jak ja wciskam to on idzie w tą stronę, kurde. Ustawienia, klawiatura, krok w lewo. No fajnie. Czemu mogą być dwie funkcje pod... Czekajcie, D i na przykład krok w lewo weźmy sobie, nie wiem, kropka. O, dobra. To już jest fajnie, teraz powinno być dobrze. Okej. Jest dobrze, jest dobrze. Idziemy. Tak. Robimy wszystko, żeby zdobywać doświadczenie, czyli expa, czyli różne takie różne będzie. No chodź tu. No patrzcie. <clears throat> Dawaj Berdi, Bigo. No patrzcie. O, dostał. Dobra. Chowaj to. Weźmy sobie amciu, amciu. Mięsko szasza, tego już okradliśmy, tego okradliśmy, dobra. Idziemy. Gdzie co, ile ja już nagrywam? Nawet nie wiem. No, jeszcze tam z 5 minut ponagrywamy i skończymy ten odcinek. O. Strzałę bierzemy. Najlepsze w tym Gothicu jest to, że istnieje tu handel wymienny, tak jak w Gothicu trójce. I to jest dobre. Na przykład w Gothicu trójce już tego nie ma. Nie wiem dlaczego. Ale zrezygnowali z tego, a to naprawdę dobra rzecz jest. Handel wymienny jest bardzo dobry. No ale cóż. My nic sobie nie damy rady. No i mamy naszą pierwszą broń, kilof. Bardzo fajna broń, wam powiem. No nie, to nie, to. No, normalnie ta broń jest jedną z najlepszych. Powiem wam. Jeżeli mamy taki kilof, to jesteśmy najlepsi w grze. Więc nikt nam nie podskoczy. No ale cóż. Idziemy. Hej, ty, chodź tu. No i mamy tutaj takiego najbardziej groźnego normalnie przeciwnika też. Kurde. Nie lubię walczyć broniami dwuręcznymi, dlatego nie będę się nim posługiwał. Ryżówka. Taki typowy alkohol w kolonii karnej. Tak, bierzemy sobie zardzewiały miecz, już to jest w zupełności lepszy niż ten stary kilof. Tak więc ubieramy go na pierwszym miejscu. Tak w ogóle nic nie powiedziałem o atrybutach. Jak widzimy, mamy tutaj postać podzieloną na różnorakie atrybuty. Punkty życia, Znaczy od góry. Gildia. To jest jakby taka frakcja, można by powiedzieć. Poziom to wiadomo, doświadczenie też chyba. Następny poziom, no to chyba też możecie się dowiedzieć, do czego to jest. Punkt umiejętności. Za te punkty kupujemy, znaczy zdobywam różne na przykład umiejętności walki właśnie bronią dwuręczną, zwiększam sobie umiejętności, otwieram zamków, kradzież, tam oprawienie zwierząt i tak dalej. Następne. Atrybuty to są siła, zręczność, mana, czyli moc magiczna i punkty życia. To chyba nic nie trzeba tłumaczyć. Tutaj ochrona to nic nie zrobimy, bo to jest tylko od pierścieni i od strojów i od amuletów takich tam. Następne to jest walka i trafienie krytyczne. No to to jest właśnie to, co mówiłem. Walka bronią jednoręczną, dwuręczną, łukiem i kuszą. Czym więcej procent mamy wyuczone, tym większa szansa na trafienie krytyczne. Ok. Następne to jest kradzież i szansa porażki to są właśnie w procentach. Czyli jeżeli otwieram zamki, na razie te brak, co to jest w ogóle? To jest właśnie nasz poziom zaawansowania. No ale to chyba więcej nic przy tym nie trzeba mówić. I tak, otwieranie zamków i kradzież mamy. Mamy na 90%, czyli 90% szansa na porażkę przy otwieraniu zamków mamy. No więc na razie lepiej do tego nie zabierać, tylko się wyuczyć trochę otwierania zamków. Później magia, brak. Tutaj też właśnie magia to jest chyba krąg magiczny, jak dobrze pamiętam. Nigdy się chyba tego nie wyuczałem nawet. Więc nie wiem. I tak, specjalne zdolności to czyli skradanie się i akrobatyka, którą w Gothicu 2 zdobywamy za 100 punktów zręczności. A tym możemy się nie wyuczyć. Jest to trochę łatwiejsze. Tak więc okej. Ruszamy tam od razu. Jak widzicie, jest taka, kieruje się w stronę, o, skrzynka tam jest, takie tam. Więc ładujemy się tu. I za chwilę pójdziemy jeszcze do góry. Otwórzmy to. Tak. Dlaczego zacząłem w ogóle tą serię w Gothic 2, Gothica 1, którą mam... O, zaraz. Dobra, powiem wam tylko to i kończę. Dlaczego zacząłem tą serię? Ponieważ ja mówiłem, że zrobię to, jak skończymy, zagrajmy w Half-Life. Ale jak zauważyliście, mamy małe problemy z Half-Life'em, których nie było wcześniej. I... O, roślinka. Szczerze powiedziawszy, no po prostu nie jest za ciekawie. No i po prostu wiecie, tnie się i w ogóle nie da się w sumie prawie grać. Prawie. Nie wiem, coś ciebie. Tak się. Sobie Fraps też coś ubzdurał, wziął się na Half-Life'a. No i dupa. No ale pewnie uda mi się to prędzej czy później zrobić, tak więc zakończę to. Tak, po jednym kretoszczurze sobie weźmiemy, no niestety się nie udało. One są trochę wkurzające. I skaczą na to tak jak, o właśnie. Czekajcie, może jednego wam przerąbę tak. Walczymy, widzicie, jak baby teraz. Jakieś takie. No, a kurde, wpieprzaj się. Zostaw ich, uciekaj. Prrr, chowaj to. Trzeba się uleczyć.
Dobra, dały sobie spokój? Dały. Tak, tabem otwieramy ekwipunek. I jemy sobie. Amciu, amciu. Tam. Tak. No i mamy bonus PZ, czyli ile nam leczy ta roślinka. Idziemy na bój. Muahaha, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Oderwałeś się od kolegi. Miałeś szansę, jak to powiedziałbym. Chodź. O, a masz ty. A masz. A masz. Dobra. Jak widzicie, wygraliśmy. Jesteśmy mięsko. Mięsko później możemy usmażyć oczywiście i klatkuje. Dobra. Idziemy tu. I mamy goblina uzbrojonego w groźną pałkę. A masz ty, daj. Gin śmieciu, a masz ty, a masz, ale ty brzydki. Jak powiedział Schwarzenegger do Predatora. Chodź tu. No. Giń. Łajzo. Dobra. Tak więc kończę ten odcinek, miałem go kończyć wcześniej. Za chwilę będzie nagrany kolejny odcinek. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Ups, zgapiłem od JJ'a, przepraszam. <laughs> Nie będzie tego. <laughs> Tak, ale skomentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Bez magicznego żółtego guziczka. <laughs> Na razie. Zapraszam na kolejny.